Dzień dobry, pani burmistrz.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani burmistrz, proszę powiedzieć na dzień dzisiejszy, jak wygląda sytuacja z uchodźcami z Ukrainy. Czy jesteście w stanie zapewnić lokum wszystkim przybyłym do gminy?
Jak na dzień dzisiejszy, czyli piętnastego marca, mamy około stu siedemdziesięciu uchodźców z Ukrainy i to nie mówię o Ukraińcach, tylko uchodźców z Ukrainy, czyli do osób, które mieszkają od pewnego czasu już na naszym terenie, pracują tutaj, przyjeżdżają rodziny, znajomi i to jest dodatkowe sto siedemdziesiąt osób. Mamy dla nich zapewnione lokum w kwaterach prywatnych. Przyjęli je znajomi, rodzina czy jacyś spokrewnieni osoby. Mamy wyznaczone przez wojewodę cztery instytucjonalne miejsca pobytu dla uchodźców i, i, i wojewoda będzie się z tymi instytucjami rozliczał. Dwie to są takie pokoje agroturystyczne, jedno jest schronisko, to nasze T P D w Lubawce i tam mamy w tej chwili ulokowanych sto pięćdziesiąt osób, mamy wolnych tylko cztery miejsca. Na dzień dzisiejszy, wczoraj wstrzymałam przyjazd siedmiu osób, bo nie mamy już gdzie ich ulokować i cały czas monitorujemy i do, rozmawiamy z gminami sąsiednimi, czy są w stanie ich przyjąć, czy nie. Najprawdopodobniej od jutra uruchomimy pierwszy taki gminny punkt, gdzie będziemy mogli przyjmować uchodźców. To jest dom Senior Plus w Bukówce. Wczoraj byłam u pań, jestem bardzo podbudowana, po prostu zgodziły się na ten czas niezbędny dla zapewnienia im lokum, przenieść się czy uczestniczyć w zajęciach Seniora Plus w Lubawce, w, w M G O K u. W ogóle generalnie muszę powiedzieć, że musimy wszyscy się przetasować. Wszyscy połączyć te działania obecne, takie normalne, które nam towarzyszyły do dwudziestego czwartego lutego. I to, co się dzieje teraz, ta nasza chęć pomocy jest bardzo, bardzo duża. Moje wyrazy naprawdę szacunku i uznania dla wszystkich, którzy pomagają. Od małych do dużych, bo tutaj naprawdę nie ma, nie ma co rozgraniczać, rozdzielać i jedni mniej, drudzy więcej. Po prostu wszyscy mamy bardzo dużą empatię dla osób, które uciekają przed bombami, przed czołgami, przed utratą życia. O, o mieniu nie wspomnę, ale życia przede wszystkim to jest najważniejsze. Także jutro Najprawdopodobniej, być może pojutrze uruchomimy Seniora Plus i zmieścimy tam około dwudziestu, może dwudziestu dwóch uchodźców, żeby to były godne warunki do zamieszkania, a nie sala gimnastyczna na sto pięćdziesiąt osób, bo intymności tam nie, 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 nie ma żadnej. Na razie od poniedziałku, czyli od wczoraj, jest specustawa, na podstawie której teoretycznie można właśnie przeznaczać takie obiekty na, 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 na pomoc dla uchodźców, bo do tej pory
Pani burmistrz, bo pani tego nie wymyśla sama. Rozmawiacie z panem wojewodą i to wszystko.
zarządzanie kryzysowe jest trzystopniowe w naszym kraju. To jest rząd, zarządzanie kryzysowe w, w, w rządzie, wojewoda i starosta. To są trzy poziomy zarządzania kryzysowego. My działamy tutaj w dużej mierze właśnie w koordynacji albo w całości w koordynacji z wojewodą. Szukamy z, ze swojej strony pomocy i, i, i miejsca dla uchodźców, ale generalnie do, dopasowujemy się i dostosowujemy się i czekamy na dyspozycje i czekamy na e, przepisy prawne czy nakazy e, od wojewody, od rządu. Od wczoraj mamy specustawę, która e, już zaczyna normować chociażby sam pobyt e, mieszkańców Ukrainy, uchodźców z Ukrainy w, w Polsce. I to jest już da, dalsza część. W tej chwili no, naprawdę milion siedemset uchodźców trzeba zmieścić u nas w kraju. I to my nie mamy wolnych, niezagospodarowanych obiektów, które czekałyby do oddania dla, dla tych uchodźców. Musimy się podzielić tą swoją przestrzenią, którą w tej chwili w jakiś sposób żeśmy użytkowali, żeby móc im dać schronienie nad głową. Mamy kilka obiektów pustostanów w Lubawce, między innymi szkoła na Bocznej i teoretycznie można byłoby ją przeznaczyć na takie lokum dla uchodźców, z tym, że wstępnie wyszacowaliśmy to razem z kierownikiem Kordzińskim, że około czterystu do pięciuset tysięcy trzeba przeznaczyć, żeby, żeby zrobić te godne warunki dla, dla tych mieszkańców, bo takie, o taką, na taką zgodę możemy liczyć od wojewody, adaptując czy przeznaczając pomieszczenia nieużytkowane, one mają być godne dla, do zamieszkania. Czyli tam są toalety i nie ma pryszniców, tam są toalety, tam są umywalki i pomieszczenia od pięciu lat nieużytkowane wymagają przede wszystkim odnowienia, odrestaurowania i wstawienia jakichś urządzeń do gotowania wody czy do podgrzania mleka, bo nie wiemy, kto tam będzie akurat do, do, dostaniemy. Czekamy na przeniesienie przedszkola z ulicy Dworcowej do szkoły, bo to jest obiekt najbardziej dopasowany do, do, do warunków takich godziwych dla uchodźców i możemy tam zmieścić od trzydziestu pięciu do, do czterdziestu osób. Mam nadzieję, że do końca tego tygodnia uda nam się już załatwić wszystkie dokumenty ze Strażą Pożarną i z Sanepidem, żeby móc przenieść dzieci nasze do przedszkola, które jest bezpieczne, bo inspektor nadzoru budowlanego był i stwierdził, że tam jest wszystko w porządku, że przedszkola są, pomieszczenia są bezpieczne dla dzieci. Więc będziemy tam, potrzebujemy jeden, dwa dni czasu na, na przeprowadzenie remontu, między innymi na zamontowanie chociażby dwóch, dwóch natrysków i odremontowanie, odmalowanie szatni przedszkola, bo tam też chcemy ulokować właśnie pięć albo sześć osób w, w tej sali. Więc to jest perspektywa przyszłego tygodnia. My do dzisiaj mamy, dostaliśmy obowiązek znalezienia pięćdziesięciu miejsc noclegowych dla uchodźców. Nie jesteśmy tego w stanie zrobić, no bo nie, nie, ma, nie, nie dysponujemy. Ja jestem już na ostatnią, na, na ostatni ewentualnie wariant daję, będę chciała oddać wojewodzie do dyspozycji, albo nie będę miała większych protestów, jeżeli wojewoda nam każe uruchomić sale gimnastyczne w Lubawce czy w Chełmsku Śląskim, bo takie, takowe są. Wiem, że inne duże miasta właśnie od, są zobligowane do udostępnienia sal ekspozycyjnych, sal gimnastycznych, sal sportowych, sal ekspozycyjnych. To wszystko, panie redaktorze i proszę państwa, my nie oddajemy, nie budujemy czegoś nowego, my po prostu dzielimy się tymi pomieszczeniami, które do tej pory były w innym celu wykorzystywane. I to jest kosztem, znaczy nie, to jest nasza empatia, że chcemy się podzielić tymi, tymi powierzchniami, tymi pomieszczeniami, bo no, coś wa- ważniejsze i wartościowsze jest udzielenie pomocy, schronienia osobom uciekającym przed działaniami wojennymi. Działa na stronie internetowej zakładka Pomoc dla Ukrainy i tam dla naszych mieszkańców jest informacja Bieżące informacje, co, co potrzebujemy albo co się dzieje w temacie uchodźców z Ukrainy. Natomiast dla Ukraińców, którzy dotarli do nas jako uchodźcy, przygotowaliśmy takie, taką broszurę w języku polskim i ukraińskim, pomocne telefony, informacja, bo od tamtego tygodnia, od właściwie już drugi tydzień działa szkoła, w szkole już jest schronienie dla dzieci i młodzieży. Mhm. Przyjmujemy dzieci do szkoły od sześciu do osiemnastu lat. W, w Lubawce działają takie dwa już oddziały. Wczoraj, na dzień wczorajszy było czterdzieści jeden osób w szkole i, i pięć osób w przedszkolu. W Chełmsku Śląskim jest takich dzieci jedenaście dwanaście, także to wszystko funkcjonuje równolegle z normalnymi zajęciami dla naszych dzieci. Dzieci ukraińskie mają zapewnione wychowawstwo takie i takie od, odciągnięcie ich od tematu wojny, ale mogą też spożywać posiłki. Jeżeli rodzice też nie mają gdzie się zaopatrzyć, nie, nie mają na przykład cateringu, czy miejsce, gdzie jest, gdzie mieszkają, nie, takiego cateringu nie ma, więc mogą razem z dziećmi również zjeść taki posiłek w domu. To wszystko zbieramy, czekamy, liczymy i będziemy, bo wojewoda ma to zgodnie z obietnicą, ma to refundować, więc
Bo pani burmistrz, spytam się, co z pomocą państwa polskiego dla was, dla samorządowców?
Na razie są tylko deklaracje i czekamy, mówię, w tym tygodniu albo na początku przyszłego tygodnia będziemy chcieli pierwszą, pierwszą fakturę wysłać do wojewody z, ze środkami, które gmina udzieliła w tutaj przyjeżdżającym do nas uchodźcom.
Bardzo dużo się mówi o PESEL dla uchodźców. Czy Urząd Miasta w Lubawce będzie miał tą sprawą się musiał zająć?
Tak, PESEL-e są w, działa, w zadaniach statutowych gminy. To jest zadanie dla samorządu gminnego przeznaczone w ustawie o, o samorządzie gminnym. Z tego to wynika. My numery PESEL nadajemy dzieciom i osobom, które przyjeżdżają do nas i tego numeru PESEL-u, PESEL-u nie ma. Ja tutaj przy tej okazji właśnie powiem, że cała pomoc w urzędzie dla uchodźców odbywa się w ramach normalnego wykonywania obowiązków urzędowych. My nie zamykamy żadnego działu, nie, my nie zamykamy żadnego przyjmowania czy wydawania dowodów osobistych, czy też nadawania PESEL, czy załatwiania naszych mieszkańców. To jest równolegle pracownicy naprawdę bez żadnego problemu wykonują te, te działania koordynujące tutaj właśnie pomoc dla Ukrainy. I PESEL będziemy nadawać również, tylko ja chcę panu i państwu powiedzieć, że PESEL będą na takiej samej zasadzie musiały być nadawane jak dowody osobiste, to są z odciskami biometrycznymi, więc mamy jeden tylko skaner przekazany przez wojewodę na...
Taka usługa podobno czterdzieści minut trwa.
Być może wszystko jest możliwe, bo kwestia pobrania odcisków palców, one muszą być zgodne, powtórzone dwukrotnie z jednego palca i z drugiego palca i czasem się zdarza tak, że te odciski z jednego palca nie uda się pobrać. Ja sama w tamtym roku wyrabiałam nowy paszport, też biometryczny i na przykład dopiero trzeci, trzecia para palców mi zakwalifikowała się do, do biometrycznego identyfikacji. Także problemów jest dużo, ale na razie na, naprawdę ta pomoc dla naszych wschodnich sąsiadów jest ważniejsza niż przejściowe trudności. Być może obyśmy nie, nie mogli, nie musieli korzystać z podobnej pomocy my, Polacy, od żadnego z sąsiadów.
Panie burmistrz, komu by należało podziękować tutaj w mieście i gminie Lubawka? Takim osobom, które bardzo, bardzo, ja myślę o stowarzyszeniach, myślę o O S P, są jeszcze ludzie?
Tak, ludzie prywatni, prywatne osoby, które udzieliły schronienia, nie pytając się, czy dostaną pieniądze, ile dostaną pieniędzy, po prostu wielki szacun i moje słowa uznania. Osoby, wolontariusze, którzy bez żadnego problemu przychodzą do Domu Kultury, do Lubawki, w szkole zbierają niezbędne, potrzebne rzeczy pomocowe, żywność. W Chełmsku Śląskim jest też zbierana i rzeczowe, i rzeczowa pomoc, i, i pomoc żywnościowa, w Miszkowicach również, ale apele, jakiekolwiek dajemy apele, tutaj jest wielki szacun i podziękowanie dla tych osób. W Lubawce koordynuje tą pomoc żywnościowo-rzeczową pan przewodniczący Michał Ołdak, a w Chełmsku Śląskim robi to pani sołtys, pani Bożena Kalabińska. Naprawdę to funkcjonuje rewelacyjnie. Wymieniają się ze sobą informacją, co komu potrzeba i przesyłają jeden drugiemu. Na razie nie, z tego co orientuję się, nie wysyłamy już darów żywnościowych do wojewody, bo to jest ogarnięte przez służby wojewody. Też leków Mieliśmy prośbę o niezbieranie, bo tam to jest wymóg bezpieczeństwa i musiało być to certyfikowane zbieranie. W Chełmsku również to jest zbierane i wymieniane na, w każdej chwili. Miszkowice na razie naj, najmniejsza szkoła, ale też nie, nie uruchamiamy jej, dopóki nie będzie takiej potrzeby, bo Lubawka i Chełmsko ma większe możliwości i pedagogiczne, i, i lokalowe. Natomiast jeżeli będzie taka potrzeba, to będziemy tam również uruchamiać oddziały takie wychowawczo-pedagogiczne dla dzieci z Ukrainy. Nie, nie wiem, oni cały czas, bo część osoby chodzą chętnie i widzę, że dzieciaki mają taki chłonny umysł i oni chcą rozmawiać po polsku i rozmawiają po polsku bardzo fajnie. Ale część osób wiem, że ma zdalne nauczanie na Ukrainie. I my na, na razie nie chcemy wchodzić komuś z butami do, do tego, do domu, żeby narzucać im obowiązek uczenia się języka polskiego, jak część osób będzie chciało wyjechać, jak tylko skończą się działania wojenne, bo oni tutaj zapowiadają się. Więc można podzielić uchodźców na, na trzy kategorie. Jedni od razu po przespaniu jednej, dwóch nocy wyjeżdżają dalej na zachód, do Niemiec, do Szwajcarii, do Belgii, do Holandii, do Irlandii, bo kraje Unii Europejskiej otworzyły dla wszystkich uchodźców swoje granice. Są osoby, które chcą zostać i już deklarują się, że będą właśnie szukały pracy i to też będziemy się, następne działania moje to są właśnie działania skorelowania ich możliwości pracy z możliwościami pracy naszych pracodawców. No i trzecia kategoria, tylko przeczekać na, na zakończenie działań wojennych i wracają z powrotem do Ukrainy, dziękując Polakom za ich serce, za ich wsparcie, za ich pomoc.
Pani burmistrz, bardzo dużo dowiedzieliśmy się na dzień dzisiejszy, bo to się będzie zmieniać.
To jest cały czas bardzo, bardzo takie szybkie, działające, dziejące się fakty.
Będę chciał tu jeszcze odwiedzić Panią jakby tu w przyszłym tygodniu, czy tam jak będzie ten okres taki nabrzmiały, że bardzo dużo osób tu będzie chciało zjechać. No ale na razie, na dzień dzisiejszy dajecie sobie radę.
Tak, dajemy sobie radę i przy pomocy właśnie pracowników, wolontariuszy i wszystkich mieszkańców, którzy chcą pomagać i pomagają. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Ja dziękuję za rozmowę i życzę dużo zdrowia.
Dziękuję Panu, dziękuję Państwu.